Dziś Mercedes klasa C doposażony w Android Auto, CarPlay i Mirror Link, ale równie dobrze mógłby tu być Mercedes klasa A, B, E, CLA, CLS, GLS, GLE czy GLC. Wszystko będzie tu działało identycznie. Zainteresowani, jak to zrobiliśmy? Oglądajcie dalej. Cześć! Jesteśmy ekipą sklepu Hadron i doposażamy auta od 25 lat. Zostaw subskrypcję kanału i łapkę w górę, to nas motywuje do robienia kolejnych materiałów i pomaga nam walczyć z algorytmami YouTube'a. Najpierw klasyczny mały demontaż, ponieważ musimy się dostać do fabrycznej jednostki radia i tam zamontować nasz moduł, do którego link znajdziecie oczywiście w opisie tego filmu. Do podłokietnika wędruje wyprowadzone USB. Ono może nam się przydać na przykład do oglądania filmów z pendrive'a lub do funkcji Mirror Link, jeśli masz telefon z Androidem. Ponieważ dźwiękiem wchodzimy przez AUXa, a AUXa w tym aucie nie ma, to trzeba go zaprogramować i o ile sam montaż modułu jest względnie prosty, o tyle z programowaniem AUXa w Mercedesie nie każdy sobie poradzi. Tak czy inaczej widać już, że wszystko działa. Tu akurat mamy widok CarPlaya, czyli takiej wersji interfejsu dla iPhone'ów. Z iPhone'em łączymy się tu bezprzewodowo, właściwie od zawsze. Z Androidem od Androida 11 też działa to bezprzewodowo. Po całości poruszamy się fabrycznym manipulatorem. Nic też nie tracimy z fabrycznych, z oryginalnych ustawień auta. Po prostu przełączamy się między oryginalnym systemem Mercedesa a tym naszym, przytrzymując przycisk Back. Nie będziemy się tu specjalnie rozwodzić, czym są te dwa systemy, czyli Android Auto i CarPlay, bo skoro oglądacie ten materiał, to domniemujemy, że wiecie, czego szukacie. Główna zaleta to oczywiście mapy Google z wyszukiwaniem głosowym, jak też inne mapy czy nawigacje jak Waze czy Janosik. Są też opcje muzyczne jak radio internetowe, Spotify czy Tidal. Działa oczywiście też sterowanie z kierownicy.
Who is the president of Poland?
Andrzej Duda is the President of the Republic of Poland.
Możemy więc składać auto i oddać je klientowi.
Jak widać, zostaje całe menu fabryczne wraz z nawigacją, a my po prostu możemy się przełączać między oryginałem a naszym modułem. Działa też fabryczna kamera cofania. Mapy na tym wyświetlaczu prezentują się naprawdę dobrze i wreszcie są aktualne i użyteczne. Jest też opcja Mirror Link, czyli przerzucanie treści z telefonu na ekran. Tu akurat udało nam się odpalić Netflixa, ale do tego bym się nie przyzwyczajał, bo Netflix potrafi taką opcję po czasie zablokować. To, co działa bez problemu, to odtwarzanie filmów z YouTube'a. Kontrola w Mirrorlinku jest z poziomu telefonu, z kierownicy można zmieniać ewentualnie głośność. To tyle na dziś. Więcej informacji jest w opisie tego filmu. Do następnego razu.